Skoro Marcin mówi nagraj wideo, to nagrywamy wideo. On co prawda chyba moje widział, ale to tak dla szerszego grona wideo, jeśli chodzi o API dla Radio Browsera, no to jest akurat według mojego pomysłu zrobione pod moje potrzeby, więc prezentuję to swoje, co mam tutaj. Panelu nie widać całego, chociaż pewnie go mogę pomniejszyć. Bo i nie mogę. Dobra. Ja sobie umieściłem przycisk na stronie głównej tunera. To jest strona główna tunera, tak. To sobie wymyśliłem, tak jest. Klikam sobie na iRadio, no i automatycznie mi się ładuje strona. Tu mamy wybrany kraj. Domyślnie jest ustawiona Polska i ciągnie z Radio Browsera, tam z serwerów stacje po prostu, które są umieszczone na serwerach, listę stacji. Tu mam opcję wyboru ileś rekordów na stronie do wyświetlenia, domyślnie 60. Tu sobie mogę strony przewijać. Tu mi pokazuje w tym miejscu, że znaleziono 923 stacje, chociaż tu jest 1084, nie wiem, z czego ta różnica wynika. Być może nie ma uzupełnionych wszystkich danych, dlatego tylko 923 wyświetla. Tu mam pasek w tym miejscu, gdzieś sobie mogę wpisać szukajka tak zwana, czyli mogę na przykład wpisać tam radio jakieś tam. No i wszystkie mi wyszukuje stacje, które mają w nazwie radio, bądź też mogę sobie wpisać gatunek muzyki, na przykład rock. I tu w tym przypadku akurat wyszukuję też w nazwach tego słowa rock, jak i w tagach. Tagi, które są tam na serwerze zapisane, umieszczone. No i wyrzuciło 66 stacji, które mają, no jest SK Rock, RMF Lady Pank, widocznie ma w tagu napisane, że jest rock, dlatego go też tu wyrzuciło. No tu jeszcze mam, no bo to jest wybór krajów, tak? No więc cały świat tu jest. Mam do wyboru z całego świata, aczkolwiek szukajka dotyczy tylko wybranego danego kraju, bo tego byłoby za dużo, więc w wybranym kraju szuka stacji. Jak ktoś chce sobie poszukać w USA, United States, tam jest 60, o, znalazło 718 stacji z tagiem rock, bądź też w nazwie rock. I tak, tu mi gra, w tym miejscu pokazuje aktualnie graną stację.
A tu mam możliwość dodawania do konkretnych banków pamięci. No bo te moje tunery mają z zasady, tak są skonstruowane, że mają na stałe po 16 banków przechowywanych w pamięci SPIFS. I tu mam możliwość dodawania stacji wyszukanych tutaj do określonego banku. Więc po wybraniu sobie banku, na przykład powiedzmy tam 14 banku, z automatu mi wyświetla, ile mogę stacji dodać w tym banku. Tuner sobie sprawdza, ile jest wolnych pozycji, bo w każdym banku może być maksymalnie 100 stacji. Więc tuner sobie sprawdza i tu mam tak, tu mam plusik, a tu mam play. W momencie wciśnięcia play, tuner automatycznie zaczyna grać tą stację. Nie wiem, czy słychać muzykę, powinno być słychać. Podgłośnimy sobie. I tak dalej. Tu mam po prostu w kolumnie mam możliwość włączenia sobie odtwarzania, a natomiast jeżeli tu się zdeklaruję i wybiorę dany bank, plusikiem sobie dodaję tą stację na stałe do listy numer 14, to jest bank 14. O, przestał sobie grać, no i napisał mi, że stacja dodana. No to jest mojego pomysłu API do Radio Browsera. Tak to wygląda. Tunery jeszcze mają takie coś, edytor. To był bank 14, więc sobie wybieramy bank 14. Czytamy sobie z tunera. Tuner przestał grać sobie i na ostatniej pozycji jest właśnie to Radio Hard, które tam było dodane. Kurczę, chyba mi nie łapie całego ekranu monitora. Mogę sobie to przesunąć. Teraz będzie widać do góry. To jest edytor banków pamięci tunera. Tak to wygląda, tak to jest u mnie skonstruowane, gdzie można sobie edytować zawartość już konkretnych banków pamięci. I po edycji można wysłać do tunera i to będzie sobie zapisane w tunerze. Tu są jeszcze inne opcje, między innymi pobranie z serwera. Na GitHubie sobie trzymam magazyn z bankami pamięci, więc jeśli wcisnę pobierz serwera, to ten 14 bank zostanie pobrany i tu wczytany. No tak na wszelki wypadek, gdyby ktoś, załóżmy, skasował. Jest import, eksport do pliku edytowanego banku, także to działa we wszystkie strony. A my sobie wrócimy do panelu głównego. On się tutaj pyta, bo zmian dokonałem, więc sobie nie zmienimy. No widać, że uruchomiło się to Hard Rock Radio FM, które tam sobie, że tak powiem, z tego uruchomiłem. No cóż, chyba tyle. 6 minut to i tak za dużo, za długo gadania, pierdzielenia.
Dziwne, bo się stronka nie załadowała. Heh. Jak chcesz się pochwalić, to tak jest czasami. No, nie zawsze to te serwery dobrze, dobrze działają. Co prawda jest mechanizm wyboru serwera i... O, teraz. On szuka po prostu, dlatego dłużej zeszło. Gdyż te serwery Radio Browser Info, one czasami idzie tak, że tak powiem, strajkują, czasami są niedostępne. Jest ich tam bodajże 6 albo 8, już nie pamiętam dokładnie. Musiałbym do kodu sobie zajrzeć. I oprogramowanie, strona sobie szuka, który serwer jest aktywny, ale to niestety timeouty bodajże już mam ustawione po 300, 3000 milisekund, więc to troszeczkę schodzi, żeby po prostu znaleźć działający serwer, z którego są pobrane dane. Dobra, masło maślane, koniec nagrania. Pozdrawiam całą ESP32 Audiogrupę. Siema.